Witamy Państwa bardzo serdecznie w naszym cyklu Miasto Całkiem Kulturalne. A dzisiejszym naszym gościem jest pani Raisa Misztela.
Dzień dobry wszystkim.
Zazwyczaj przedstawiamy naszych gości, staramy się przynajmniej w jednym zdaniu dwóch. Tu mam takie wrażenie, że jak zwykle mamy problem, bo zapraszamy takich gości, których się określić nie da, tak właśnie tym jednym albo dwoma zdaniami. To, co można o pani powiedzieć, to wokalistka, miłośniczka muzyki,
Tak, muzyka to jest moja pasja praktycznie.
no właśnie, nauczycielka również.
Nauczycielka, tak.
<laughs> I to też, dokładnie, i to też można zauważyć, że to też jest pani wielką pasją.
Lektor.
I to ten temat, który no, musimy poruszyć, bo aż się prosi, finalistka The Voice of Senior.
Tak, tak, jestem finalistką The Voice Senior. Do tej pory nie mogę w to uwierzyć.
<laughs> Jak to nie może pani uwierzyć? Tyle czasu spędzone na nagraniach, tyle przygotowań, a dalej to nie dochodzi.
Dlaczego nie mogę uwierzyć? Dlatego, że konkurencja była bardzo, bardzo mocna, silna konkurencja. Ludzie naprawdę przyszli z takim wielkim, ogromnym talentem.
Mhm.
Bardzo ładnie wszyscy śpiewali, więc pokonać tyle ludzi to jest dla mnie ogromny sukces. I jeszcze do tej pory nie potrafię uwierzyć w to. Nie potrafię. Ale jest, sukces jest. Jestem w ścisłym finale, czyli 4 osoby nas tylko zostało. I to uważam za marzenie spełnione. O, tak można powiedzieć.
Spełnione marzenie, ale miejmy nadzieję, że to nie jest koniec tych przygód przed kamerą, występów, koncertów. Coś jeszcze się szykuje.
Oczywiście, że tak. Szykuje się, to wiele się szykuje. Wiadomo, teraz taka sytuacja, która nie pozwala za wiele zrobić w tym całym chaosie, ale myślę, że jak tylko wszystko się skończy, wszystko wejdzie na ten sam tor i wszystko będzie bardzo dobrze. Tak myślę.
I ponownie o Raisie Miszteli będzie bardzo, bardzo głośno.
Mam nadzieję, mam nadzieję.
Co nie oznacza, że teraz głośno nie jest.
No jest, troszeczkę jest głośno, czego w ogóle się nawet nie spodziewałam.
<laughs>
Nie wiedziałam, że od razu po przesłuchaniu praktycznie w ciemno zrobi się tak głośno. Tego to już w ogóle nie spodziewałam się. Nie spodziewałam się, że wejdę tak wysoko, dojdę tak wysoko i nie spodziewałam się, że akurat właśnie po piosence Niech żyje bal i po piosence Czom ty nie przyszł, czyli ukraińska dumka, o mnie naprawdę się zrobiło głośno nie tylko w Polsce, ale również na Ukrainie i w Rosji. Akurat Niedawno nawet miałam wywiad z telewizją ukraińską, parę dni temu dokładnie.
Mhm.
No i też pani zadawała mi takie różne pytania, jak to się wszystko stało. Ja sama do tej pory nawet nie wiem, jak to się stało. Po prostu to się stało. To uważam, że to jest taki piękny prezent na moje 60. urodziny.
No ale przecież Voice to nie był pierwszy program, w którym brała Pani udział.
Oczywiście, że tak. Parę lat temu, to był 2001 rok, zaśpiewałam, brałam udział w programie Droga do Gwiazd. To był też przecudny okres w moim życiu. Wtedy nagrałam płytę Pantarei. No, to było coś pięknego. Działo się, działo się, działo się. Potem z kolei miałam troszeczkę przerwy i 2012 rok program Must Be The Music.
Mhm.
Tak, we wszystkich tych programach zawsze fajnie o mnie mówiono, że pani Raisa, pani pięknie śpiewa. I nic więcej. <laughs> I nic więcej. A w tym programie ja po prostu, dlaczego ja jestem w zasadzie szokowana, że doceniono mnie.
Mhm.
Że doceniono mnie, mówili mi, że śpiewam pięknie i to nie jurorzy nawet ludzie, których poznałam.
Mhm.
Wszyscy mówili: Raisa, ty masz głos jak dzwon. I to po prostu, to było takie dla mnie bardzo miłe, że ludzie, którzy praktycznie mnie nie znają, tylko słyszeli, prawda, tam na próbach i potem o mnie takie zdanie.
Mhm.
To jest piękne. To jest naprawdę cudowne, że ktoś powiedział, że ja pięknie śpiewam. I potem już po finale na przykład, po programie do mnie podchodzi Andrzej Piasek i mówi, Piaseczny, i mówi do mnie: Raisa, ty masz śpiewać. Ty masz tak piękny głos, ty masz po prostu śpiewać. I śpiewaj po polsku. Właśnie on mi tak powiedział. Tak. I to było fajne. Alicja to już w ogóle.
Mhm.
Ona, tak mi się wydawało, że ona naprawdę, jej bardzo się podobało, jak ja śpiewałam.
Mhm.
Ja to widziałam, jak ona się cieszyła. Potem dopiero po obejrzeniu programu dużo wskazówek mi dała, takich pięknych wskazówek. To było fajne. To była bardzo ciężka praca.
No właśnie, ciężka praca zajmująca mnóstwo, mnóstwo czasu.
Tak. <clears throat>
A rozmawiałyśmy wcześniej, że pomimo tego realizowała się Pani w drugiej pasji, czyli w nauczycielstwie, w międzyczasie, czyli praca już na kilka etatów tak naprawdę.
Tak. W międzyczasie. Oj tak, ja starałam się zrobić wszystko tak, żeby nie opuścić szkoły.
Mhm.
Zajęcia musiały się odbyć. Ja pamiętam, jak ja wracałam z Warszawy, na przykład w niedzielę, późno, późnym wieczorem, byłam tak zmęczona, a w poniedziałek trzeba rano wstać i prowadzić lekcje online.
Mhm. No właśnie, no bo prowadzi Pani Zajęcia w zespole szkół.
Szkół numer 1, tak, i Uniwersytet Trzeciego Wieku, tak, tak.
Mhm. Trzeciego wieku, dokładnie. Jak uczniowie reagowali właśnie na ten moment, kiedy trwały nagrywki do programu, tu w międzyczasie zajęcia?
W ogóle właśnie, ja trzymałam to tak w wielkiej tajemnicy.
Oni wiedzieli wtedy?
Nikt nie wiedział praktycznie do momentu, kiedy nie ogłosili, kiedy będzie ten program.
Mhm.
Czy wy sobie zdajecie sprawę, jak to ciężko trzymać w tajemnicy? Tylko wiedziała moja rodzina, nikt więcej.
Mhm.
Ja bałam się zapeszyć, bałam się, że a nuż tam coś wyjdzie nie tak. Po prostu już człowiek doświadczony jest, życie doświadczyło mnie, że pewnych rzeczy nie wolno po prostu mówić naprzód.
Mhm.
I dopiero dałam koniec grudnia, dopiero dałam taką zajawkę, napisałam na Facebooku, że kochani, to jest dla was moja niespodzianka, że biorę udział w programie The Voice Senior.
Mhm.
Ale wszyscy czekali. I tak czekali. Myśleli, że a nuż tam będzie, a nuż tam będzie. I dopiero byłam w ostatnim odcinku, w 8. Na sam koniec, wisienka na torcie.
No właśnie, ale czekali, czekali i się doczekali.
No. Czekali, doczekali i się zaczęło wtedy. I po prostu to był, ja nie spodziewałam się czegoś takiego, takiego wow.
Mhm.
<clears throat> To było coś nieprawdopodobnego. To było takie szczere, takie piękne, takie fajne. Ja by chciała, żeby ta chwila jeszcze trwała. Tyle SMS-ów, co ja dostałam, tyle maili, co ja dostałam. Od razu zaproszenie do programu. Przecież w sobotę był ten program, czyli ja już nie pamiętam, chyba 23 bodajże styczeń, czyli ostatni odcinek.
Mhm.
A ja już w poniedziałek brałam udział w 3 programach telewizyjnych. Z finalistów nikt tak nie miał. Nie miał nikt tak.
Mhm.
No bo potem mówili nawet tam, Raisa, ty to rzeczywiście wow, wszystko wow. My do tej pory mamy kontakt.
Mhm.
No i to było takie piękne. I to było naprawdę takie fajne. Oj, brakuje mi tego. Brakuje, bo ja tym żyłam. Ja praktycznie dzięki temu programowi pandemia tak przeszła, tak po prostu.
Mhm. Mhm.
No i potem finał był 6 lutego i to było przepiękne.
Mhm.
Ten finał to już po prostu no, był piękny. I muszę powiedzieć, że pierwszą uczestniczkę, którą poznałam, to była Basia.
Mhm.
To była Barbara Parzyczewski.
No właśnie słyszałam, że pierwsze, co pani jej powiedziała, to, że wygra.
Tak, tak. I ja po prostu, i ona była taka, ja też nic nie mówiłam, ona też mi nic nie mówiła, ale nawet styknęliśmy się tam gdzieś po drodze, jechaliśmy, wracaliśmy razem, ona w swoją stronę, ja w swoją.
I ona właśnie w taksówce mi wtedy opowiedziała swoją historię, że ciężko chory mąż. I ja tak sobie pomyślałam, ojejku, jakby tak chciałam, żeby ona wygrała to. Nawet napisałam jej tam na Messenger, Basiu, życzę ci, żeby wygrałaś. No i wygrała. I dobrze, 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 dobrze jest. No naprawdę jest okej. Ja się cieszę.
No właśnie, to co mam wrażenie przyciąga, bo powiedziała Pani, że nikt tak nie miał, że media aż tak bardzo zaatakowały, ale mam pewną teorię na ten temat, że to właśnie chodzi o tą otwartość, szczerość i takie właśnie pozytywne nastawienie do innych osób.
<clears throat> Tak.
No bo właśnie, jak można komuś w programie, w którym chodzi właściwie o wygraną, powiedzieć, ja bym chciała, żebyś ty wygrała, a nie ja.
Ja nie wiem, no ja taka jestem po prostu. No wiadomo, że no pewnie, że chciałabym też wygrać. No chciałabym, no nasz mnie tak troszeczkę tutaj.
Mhm.
No i też takie myśli przychodziły mi, że może mi się uda, ale ja już tak sobie myślałam, przecież tak daleko zajść. To jest coś pięknego. Być w finale, 4 osoby, pokonać tyle ludzi, tyle uczestników.
Mhm.
Co jeszcze? Za dużo też chcieć nie wolno.
To pozytywne nastawienie też się bardzo mocno przekłada na widzów, którzy są też w ciągłym kontakcie. I to z różnych grup wiekowych, jak się okazuje.
Oj tak, tak, oj tak, słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Ja mam najmłodsza moja fanka. To jest coś pięknego. Ona ma 4 latka, niecałe. Wczoraj mi mama jej wysłała filmik. Powrócisz tu i ona śpiewa. I napisała jeszcze do mnie, wie pani co, ona taka chora, ale dla pani, dla pani, powrócisz tu. No i to jest coś pięknego. Już śpiewała bal dla mnie, moja fanka.
Mhm.
No i piszą do mnie, to jest najmłodsza. A ile tam tych fanów jest naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo i chcieliby ze mną zaśpiewać coś tam. No na razie tam jeszcze nie wiem, czy możemy, czy nie możemy, bo mamy umowę, prawda?
Mhm.
Więc musimy na razie tego się trzymać. No i to jest fajne, to jest fajne, to jest takie, czuję, że zostałaś dowartościowana.
Mhm.
Ja w ogóle lubię dzieci, ja lubię pracować z młodzieżą. Przecież ja mam 2 wnuczki też. No ostatnio zaniedbałam ich prawie. Przez to wszystko, ale muszę nadrobić, teraz już muszę nadrobić.
Po to jest to wolne, żeby móc właśnie nadrobić.
No tak, muszę to wszystko nadgonić, dlatego że aż po prostu szkoda mi. No nie miałam czasu. Naprawdę nie miałam czasu. Pierwszy raz, że po prostu nie miałam na nic czasu. No ale ja myślę, że to wszystko nadrobię i będzie dobrze.
No ale właśnie z tymi fanami, którzy cały czas jakby to też inaczej, ten kontakt polega też na takiej mocnej symbiozie, że Państwo sobie rozmawiacie odnośnie do tego, co się u Was dzieje, Są pewnego rodzaju dyskusje, tak? Nie jest to tylko gratulowanie i tyle, tylko jakby mam wrażenie, że oni wchodzą troszeczkę do tego świata, pani wchodzi do tego świata, poświęcając swój czas, a to się zdarza bardzo, bardzo rzadko też.
Kiedy na przykład piszą do mnie moi fani, ja staram się wszystkim odpowiadać.
Mhm.
I każdy mnie potem tak dziękuję. Pani Raisa, dziękuję z całego serca, że pani odpowiedziała. Bo nie każdy tak może.
Mówi pani o tym braku czasu, chociaż i tak mam dziwne wrażenie, że dla pani doba ma nieco więcej niż 24 godziny. No przecież to wszystko trzeba jakoś połączyć.
No muszę połączyć po prostu. Ja staram się w ogóle, jestem taką osobą, która nie narzeka. Ja nigdy nie narzekam. Nawet jak piosenka moja z pięknym tekstem, nie narzekaj, nie narzekam życie. Dobrze mi. I właśnie tak ja tego się trzymam. Po prostu nie wolno w życiu narzekać. Trzeba robić swoje. Ja powiem, dlaczego, co mnie nauczyło w zasadzie tak się trzymać i dlaczego ja pandemię tak przeżyłam, to wszystko. Kiedy się rozpoczęła wojna w 14 roku w Doniecku, to było coś strasznego. Tam zostawiłam moją mamę, rodzinę. Ja nie wiedziałam, co się stanie w ogóle. I nie wiedziałam, <clears throat> czy ja mamę jeszcze zobaczę. Codziennie starałam się z nią rozmawiać, ale ja nie wiedziałam, czy jutro na przykład ja do mamy mojej zadzwonię i moja mama odbierze telefon. I wojna mnie nauczyła dużo, dużo, naprawdę takiej pokorze, pokora to jest najważniejsza rzecz w życiu, pokora. Człowiek musi być pokorny.
No właśnie, jeżeli jesteśmy przy tym temacie, to obserwowanie sytuacji też z odległości, co nie jest taką prostą rzeczą, no bo człowiek jest związany też z tamtą sytuacją. Jak to wygląda? Jak się wtedy człowiek czuje?
Powiem tak, kiedy rozpoczęła się wojna w Doniecku, ja myślałam na początku, że to chyba jakiś żart.
Mhm.
Ja myślałam, że może dobrze coś tam nie podzielili. Nie widziałam, w ogóle nikt nie wiedział, o co chodzi. Ludzie się obudzili i była wojna. Zobaczyli czołgi. Zobaczyli czołgi, wojsko. I nikt nic nie wiedział, co się dzieje. Ale pocieszająca rzecz jedna, że w Doniecku pokazali, właśnie w Doniecku pokazali urywek z tego The Voice Senior. I to było piękne. I to było naprawdę wspaniałe. Przychodzi koleżanka do mojej mamy, sąsiadka, i mówi: Lida, czy ty widziałaś? Moja mama, co? No twoją Raisę pokazywali. Mama mówi, o czym ty mówisz? Raisa pokazana jest w Polsce. Ona mówi, nie, w Doniecku.
I okazało się tak, rzeczywiście i artykuł był o mnie, no ponieważ ja tam śpiewałam w dużym zespole, takim bardzo znanym, Promień.
Mhm.
I właśnie pokazali mnie w telewizji, to było też takie fajne. I to było takie pocieszające, no, że jednak jeszcze coś tam się dzieje takiego.
Mhm.
No niby już taki spokój jest. Daj Bóg, żeby tylko tyle było.
Byliśmy już wcześniej przy właśnie tym powołaniu jako nauczyciel. Co to daje to uczenie ludzi? I mam też wrażenie, że jest Pani bardzo blisko z tymi swoimi uczniami.
Tak. Rzeczywiście ja po prostu, ja w ogóle powiem tak, tak cofnę się troszeczkę w czasie.
Mhm.
Moim marzeniem zawsze było być nauczycielką i śpiewać.
Mhm.
Ja jestem śpiewającą nauczycielką.
Czy na zajęciach też Państwo śpiewacie?
Ja czasami tak. Czasami tak. Śpiewamy, uczymy się różnych piosenek. Tak, oczywiście. I rzeczywiście mam kontakt bardzo dobry z uczniami. Bardzo dobry, z czego bardzo się cieszę.
Mhm.
Ja ich traktuję nie jak taki uczeń, któremu mogę coś powiedzieć, nie wiem, coś złego, coś niezłego, coś tak, potraktować go.
Mhm.
Nie. Ja traktuję każdego jednakowo i traktuję z taką miłością matczyną, można powiedzieć, ponieważ ja nigdy nie dam dziecka skrzywdzić.
Mhm.
Jeżeli nawet coś ma, czegoś tam nie odrobił, oj, mówię tak, że dam ci jedną szansę, a potem druga szansa, trzecia szansa, <laughs> czwarta, piąta. Wiem, że wykorzystują czasami to, ale to jest tylko dziecko, to jest tylko młodzież, prawda?
Mhm.
I trzeba czasem iść tak za takim serduszkiem i pomyśleć, przecież też ja byłam kiedyś uczniem, uczennicą. I wczuję się, po prostu wczuwam się, jeżeli też miałam ciężkie okresy, każdy z nas przechodzi jakieś ciężkie okresy, a mieliśmy takie panie, że wow, masakra. <laughs> A ja taką nie chcę być.
No i wytyczy Pani nowe ścieżki
No, dokładnie. No. Trzeba być człowiekiem do końca.
i też myślę, że uczniowie to.
I to jest przede wszystkim, to jest bardzo ważne w naszej profesji, w naszym zawodzie. To jest bardzo ważne. Być człowiekiem, a nie jestem nauczycielem, mogę wszystko. Nie, to nie jest tak.
Mhm.
To nie jest tak, to nie jest. Na przykład przecież taka Paulinka moja, nagrałam z nią piosenkę. I ona mówi, panie profesor, ja nawet sobie nie wyobrażałam, nawet mi się nie śniło, żeby tak sobie wziąć i nagrać piosenkę z panią.
Mówiliśmy, że musimy też przed rozpoczęciem programu naprostować kwestie związane z Właśnie tym, co się działo przed jeszcze przybyciem do Tychów, przed tym, jak to się wszystko zaczęło.
Przed przybyciem do Tychów. Mój mąż przyjechał do Doniecka jako sportowiec.
Mhm.
To był rok 1976, miałam wtedy 16 lat. Moja mama pracowała w takim, taki klub sport, Pałac Sportu to się nazywa, Dworiec Sporta. I on przyjechał i moja mama, jak Polacy wtedy przyjeżdżali, oczywiście handlowali pomadeczki, jakieś dżinsiki, coś tam, coś tam. No tak, takie było życie, no, z tego ludzie żyli. I moja mama chciała kupić dżinsy, ale dżinsów nie było, ale za to poznałam Józefa mojego. <laughs> Poznałam.
Przeznaczenie.
Tak, tak, tak. Ja od razu jak Józka zobaczyłam, to od razu wiedziałam, że to będzie mój mąż. Tak, i on też to potem się okazało. Pisaliśmy do siebie.
Mhm.
Ja od Józka dostawałam czasem po 5, po 6 listów. Od razu. Skrzynka, ale co najciekawsze, do tej pory, tyle lat minęło, do tej pory mi się śni, że ja jestem u mnie tam w domu, w Doniecku i dostaję od mojego męża listy.
Mhm.
Nie wiem dlaczego. Tak, tak po prostu. I to było takie właśnie...
Te listy bardzo zapadły w pamięć, no ale to jest historia przecież jak z bajki.
Tak. To jest, tak, to jest historia naprawdę jak z bajki. W 79 roku pobraliśmy się. Ślub był i w Doniecku, i w Polsce. Tutaj był ślub na wsi u niego. On pochodzi ze wsi Nowinki. To jest centralna Polska, Piotrków Trybunalski, tam właśnie wieś Nowinki. I co? 120 osób było. Ja byłam w takim szoku. Ja mówię, nie, to jest niemożliwe. Mój dziadek z kolei cały sad, jak to powiedzieć, wyrąbał? Nie wiem. Po prostu tam były drzewa owocowe i on wszystko ściął.
I ściął.
O, no właśnie. Wszystkie te drzewa ściął, żeby zrobić dla mnie wesele w ogrodzie. Tak.
Też takiej bajkowej.
W takiej bajkowej scenerii, tak, tak, tak. I to było naprawdę coś niesamowitego. Przyjechałam tu do Polski, potem musiałam wyjechać z powrotem. W ogóle to jest taka historia, wszystko tak, ja przyjeżdżałam, wracałam, potem tu stan wojenny, potem mój mąż do mnie pojechał do Doniecka, ledwo, ledwo musiał, załatwiał tam paszport, wpuszczono go tam do Doniecka, wtedy Związek Radziecki jeszcze był. Ja jeszcze w międzyczasie zdążyłam pojechać na ten festiwal piosenki Zdobyliśmy, festiwal był Złote Piaski. Zdobyliśmy Grand Prix. No i to był już mój ostatni występ. Niestety, i ja tam właśnie byłam już w ciąży z Marlenką moją, ponieważ Józio był u mnie prawie 2 miesiące. No i już kiedy przyjechałam do Polski, mąż powiedział, że koniec, ty już więcej stąd nie wyjedziesz. 43 lata już będzie, jak jestem w Polsce. Prosto po szkole, po maturze przyjechałam tutaj. I on powiedział mi, wiesz, jeżeli będziesz chciała, możemy pojechać razem. Spróbujemy. Ja dla ciebie zrobię wszystko, ale wolałbym, żeby ty tu mieszkałaś. No miał rację. <laughs> Miał rację. Miał rację. To były piękne czasy nasze. Ja w Polsce w ogóle przecież wszystko osiągnęłam sama, wszystko. Ja chciałam. Ja przyjechałam do Polski, ja chciałam już pracować. Języka nie znałam. Potem jak już urodziłam Marlenkę, zrobiłam kurs pedagogiczny i mówię, że będę pracować w szkole. I zaczęłam pracować w szkole 22, język rosyjski. Uczyłam języka rosyjskiego. To były piękne czasy. I wyobraźcie sobie, że byłam z moją szkołą, z moimi uczniami w Doniecku i w Kijowie. Tak, zorganizowałam taką piękną wycieczkę. Przepiękna wycieczka.
Z najlepszym przewodnikiem.
Tak, tak. No, potem urodziła się druga córka i ja mówię tak, o, co to jest kurs pedagogiczny? To jest nic, trzeba iść dalej. Mówię do męża, idę na studia. A po co ci te studia? Przecież ja tutaj pracuję, ty nie musisz pracować, ty nie musisz nic. Taka była moda.
Mhm.
Kobiety nie pracowały wtedy w ogóle. Moda była na siedzenie w domu.
Ale pani oczywiście na przykład.
Ja nie, ja powiedziałam absolutnie, ja mówię, Józio, na to nie licz. Ukończyłam studia w Opolu. Zrobiłam sobie kiedy już uzyskałam obywatelstwo polskie, zrobiłam sobie tłumacza przysięgłego sama. Wszystko, muszę to powiedzieć tak po prostu, że wszystko zrobiłam sama. Nikt mi w tym nie pomagał, w sensie takim, że ja mam na myśli, że nikogo nie prosiłam, żeby mi tam coś pomagali, żeby coś tam, jakieś znajomości. Nie. Wszystko osiągnęłam sama. I jestem z tego powodu bardzo dumna. Ja jestem dumna z tego. Po prostu jestem dumna. I teraz jeszcze tyle lat na to czekałam, że jestem w ścisłym finale The Voice Senior. I dziękuję Najwyższemu, że tak wszystko potoczyło się, jeżeli chodzi o moje życie.
A jeżeli jesteśmy właśnie przy tym, że 43 lata temu już Przyjechała Pani do Polski. Czy można w ogóle określić, gdzie Pani znajduje to swoje miejsce? Czy to już jest bardziej Polska, czy dalej Ukraina, czy
Moje miejsce na ziemi to jest już Polska. Nie potrafiłabym już żyć bez Polski, ponieważ zapuściłam tu swoje korzenie, można powiedzieć. Urodziłam dwójkę dzieci. Mam dwie piękne wnuczki, cudowne. Mam cudownego męża. Mam pracę, którą kocham. Mam pasję, którą rozwijam. Oczywiście, tak, co jeszcze więcej?
czego chcieć więcej?
Teraz tylko, żeby było zdrowie
Mhm.
i życie, cieszyć się życiem. I tyle. Donieck zawsze zostanie moją ojczyzną. Ukraina to jest moja ojczyzna, gdzie ja się urodziłam i zawsze będę kochać moją Ukrainę i moje kochane miasto Donieck. I tak zostanie na całe życie.
Ale Tychy też jak najbliżej serca.
Tychy, kochane moje Tychy. Kocham Tychy bardzo, ponieważ to jest najlepsze miasto.
W tytule naszego cyklu jest Miasto całkiem kulturalne i próbujemy gdzieś tam odpowiedzieć, czy faktycznie Tychy są tym całkiem kulturalnym miastem. Jak Pani uważa?
Tak, oczywiście, przecież mamy, zobaczcie, mamy samych gwiazd, same gwiazdeczki tutaj w tych Tychach, gdzie z każdej strony gdzieś tam popatrzysz, tutaj pan od gotowania był, prawda? To jest coś pięknego, to też kultura, umieć gotować, pięknie gotować. Tam Katarzyna Moś, proszę bardzo, też Eurowizja, przepięknie.
Naszym dzisiejszym gościem była Raisa Misztela, tyszanka, finalistka The Voice of Senior.